Ale to jest, kurczę, powiem wam, dobra, typie, lądujesz na drzewie, pozdro. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to są kolejne odcinki z przygód w BeamNG Drive. Dzisiaj policja versus złodzieje, będziemy testowali nowy samochód policyjny, powiem wam, e, więc zobaczymy, miejmy nadzieję, że będzie fajnie, dlatego wziąłem już bardzo mocarny samochód do ucieczki ogólnie. E, i jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie więcej, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie suba i dzwona, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wpadnijcie na Instagrama, fanpage'a, e, oczywiście Discorda, wszystkie linki w opisie pod filmem i patrzcie na to, patrzcie na tego pięknego pana policjanta, który już tu czeka z włączonymi syrenami, żeby zaraz na mnie e, bez e, żadnych e, złudzeń i podejrzeń zaatakować. Piękny, fajny samochodzik, powiem wam, naprawdę klasa sama w sobie. Jaki to jest samochód, w komentarzach możecie śmiało napisać, a my już ustawiamy A I, goń mnie i proszę cię bardzo, gościu. O kurczę, ty! Jak on wystartował w ogóle! Ty, ale to on miał mnie gonić, a nie ja jego w tym momencie. Ha. Ale debil. Debil. Dobra, naprawię go. jeden zero dla mnie, że tak powiem. No i te samochody za mocne mogą chyba nie ogarnąć yy, gonitwy w mieście, nie? Mam wra... Ty, ale czekajcie, czekajcie, dobrze wszedł teraz w zakręt. Dobra, ja muszę zwo... O kurczę, teraz to ja nie ogarnąłem. No nie! Jeszcze mnie... Ej, policja tak nie powinna robić! Co ty, gościu, w ogóle dupisz? Dobra, jest jeden jeden. Żeby nie było, jest jeden jeden. Ale on ma mocarny start. Widzicie to, jak on szybko startuje? Ej, to jest naprawdę coś mocnego. Mocna maszyna. Dobra, ja zaraz tryb sportowy odpalę i zobaczymy, jak to będzie. O kurczę, czekajcie, bo mi w dupko, w dupko wjechał. W dupko, byle nie w dupko mnie. Dobra, gościu. W dupę se możesz wjeżdżać, ale nic więcej nie zdziałasz. Oprócz tego. Let's go. Ucieczka. No, wjechał se w dupę i co? I nic mi nie zrobił tak naprawdę, gościu. Dobra, jedzie za mną czy nie? Ty, on może się już rozwalił w ogóle. <laughs> To było dobre. W ogóle pisaliście ostatnio, że na przykład miałem problemy ze skrętami, chociażby na wyścigach, z tego względu, że e, nie ma wspomagania włączonego, nie ma A B S-u, nie ma innych rzeczy. Ja się tak zastanawiam, bez kitu w tych samochodach nie ma tych rzeczy? Jak to jest? Ej, dobra, chłop sobie przód rozwalił w tej policyjce. Lamus, kurczę, policjant. No i co, panie policjancie, głupio tak, nie? Głupio, kurczę, panie policjancie, no. Nigdy mnie pan nie dogoni. Policjancie z koziej wólki. Chodź tu. Nie, no ja trzy sekundy do setki, proszę państwa, robię.
Ten chłop nie ma szans mnie dogonić kompletnie. Będziemy musieli w ogóle zrobić jakiś test samochodów. Mam taką mapę, e, gdzie jest dużo rzeczy do, do testowania. E, I trzeba będzie zrobić test samochodów, który przetrwa więcej chyba na tej mapce, bez kitu. Dobra, let's go! Rozpędził się chociaż trochę ten policjant, czy, czy nie? No ja nie wiem, co on tam robi. Nie, no patrz, ja go tyłem wezmę teraz. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Bang! Jest po policjancie. A ja mogę dalej jechać. Dobra, kurczę, jednak mogę gorzej jechać, a on jedzie tak samo. Dobra, do rowu gościa i tyle. Nie, no tak, tak naprawdę tutaj albo remis, albo dla mnie wygrana. On niby może gdzieś tam trochę jechać w tym momencie, ale to wiecie, no ja już bym mu uciekł trzydzieści tysięcy razy, więc, więc też bez przesady. Dobra, od razu w prawo, żeby nie mógł wykorzystać tej swojej mocy. No i proszę bardzo, no i po policjancie. I właśnie zrobiliśmy policjanta, wystarczyło wjechać w, na pierwszym w prawo. No i co ty, gościu, w ogóle tam zrobisz? No co, co, panie policjancie, no co? W dupie wam się poprzewracało, dostaliście takie mocarne samochody i ich w ogóle nie ogarniacie w tej policji. Nomć? O nie. No nie, nabił mnie na słup policjant! Nie no, jak ja mówię, że policjant nie ogarnia mocarnego samochodu, to ja wjeżdżam wtedy w słup, no. Tak się nie robi, oj nie, nie, nie. O kurczę, policjant już mi rozwalił, dobra. To dwa dwa niech będzie, ja sobie przypisuję tamtą rundę jako wygraną, bo no nie dogoniłby mnie w żaden, w żaden sposób realny. Ty, tu mi się ładnie w dupsko wbił w sumie, w tym momencie. Ej, dobra, tu, tu mnie ładnie zrobił w tym, z tym wbiciem w dupę. Bo ja mam problem w tym momencie, żeby jechać. A on, mam wrażenie, że nie ma problemu z przodem. Chociaż py- pytanie, kto ma problem. Nie no, ja muszę uciekać, ja muszę uciekać. On jeżeli się tak wbił i on nie może jechać, ale ja też nie mogę, to jest punkt dla niego. Ewidentnie, no, no bo ja robię tak samo, przecież się wbijam jako policjant. Tylko patrz, kurde, nie, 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 nie. Ja muszę trzy metry dalej odjechać na, na start gierki. Bo on mnie od razu dupnie, zanim ja wrócę do siebie i zacznę jechać, nie? I to, to jest ten problem. Dobra. Tu go zrobię, patrzcie. O, nie zrobiłem go tu, co jest? <laughs> Tego się nie spodziewałem. O, let's go. O kurcze pieczone, let's go. Ale tak leciutko, let's go. Dobra, gościu, na spoko. Ja pierdzielę, no! To jest właśnie to, o czym mówiłem. Że niby on nie ogarnia mocnego samochodu, ale ja też nie ogarniam mocnego samochodu, więc jesteśmy na podobnym poziomie w tym momencie. Eee, dobra, tędy, cyk, e, cyk, w prawo. Dobrze.
O, rozbił się, rozbił się chyba dureń. Rozbił się durak, ty durak, policjant. Dobra, jeden punkcik dla mnie, proszę państwa. Kolejny raz kryminalista punktuje. Ale wydaje mi się, że to jest wina tego miasta, nie? Że, że na takiej dłuższej, prostej drodze on miałby trochę łatwiej. W ogóle włączę mu syreny, żebym wiedział, gdzie jest. I będę z nim jeździł teraz w mieście. Dobra, on jest gdzieś tam. On jedzie gdzieś tam za... O kurcze pieczone. Za mną jedzie, mówię. Okej. Dobra, widzimy go, widzimy go. A on też nie potrafi jeździć. On też nie potrafi jeździć, więc to jest dla nas plus. To nie tylko ja nie potrafię jeździć, on też nie potrafi. Dobra, to jest szansa, żeby go rozwalić w mieście, nie? Tylko że póki co to ja siebie trochę rozwaliłem w tym mieście. Aktualnie, a nie jego. Dobra, próbujemy go w mieście porozwalać. Taki piękny samochód i... On gdzieś z przodu jest, tam na prawo. Dobra, jedziemy w lewo w takim razie. Żeby nas nie dorwał. Teraz w prawo jadę. Jadę w jego kierunku chyba. Gdzie on jest? Z lewej? Jadę do niego teraz. Dobra, słyszę go. On się w coś wbił. Ewidentnie, dobra, punkcik dla mnie, proszę państwa. Oj, na tym słupie też się raz przejechałem, kolego. Oj, tak, tak. A jakbym mu pomógł trochę? Czekajcie, jakbym go... O, i ruszył. No nieźle. No nieźle. No to nieźle, że kolega... Haha, wbił się w kolejny słup. Dobra, mamy tę rundę. No, runda nasza. Jarek Pasza, runda nasza. No, dobra, ostatnia próba dla niego. Okej. Spróbuję go wybrać z miasta. Żeby się przejechał trochę szybciej gdzieś. Tu w lewo, tak? Na tym skrzyżowaniu, dobra, tu w lewo. Jak nadąży za mną, to, to pojedziemy. Jak nie, to nie. I tu pojedziemy też w lewo. No i let's go. I niech mnie goni teraz. Zobaczymy, kto będzie szybciej uciekał. Czy ja uciekał będę szybciej, czy on mnie będzie gonił. Mamy sporą, długą trasę tutaj, nie? Po której możemy jechać. Więc ciekawi mnie, czy sobie chłop poradzi, czy sobie nie poradzi. Ja tutaj zwolnię trochę. Pojadę sobie na spokojnie. A gdzie jest pan policjant? Tego nikt nie wie. Ty, jedzie za mną, szalony! Czekajcie, bo ja go trochę zlekceważyłem. On jest zaraz za mną.
Dobra, do lewej. Na szczęście wiem, że tutaj nic nie jedzie z naprzeciwka, więc to jest ten plus. Mogę sobie pozwolić na swobodną taką jazdę po dwóch pasach. Dobra, nie widzę go. Dobra, widzę go. <laughs> To jest takie, nie widzę go, o, widzę. Dobra, siema, siema na rapa, cześć. Jadę tędy, jadę, jadę. Jadę, jadę. Let's go tędy. Dobra, cyk. Czy jedzie dalej za mną, czy nie? Czy już go zgubiłem tak kompletnie? Oj! Oj, coś go długo nie ma. Oj, mate! Nie ma coś długo pana policjanta. O kurczę, dobra, nie ma koła, rozbity. Okej, i w tym momencie powiem wam A I stop i zmieniamy rolę. Teraz ja bym chciał się pościgać, powiem wam. Więc y, ja chcę popróbować ten samochód. Ja jeszcze nim nie jeździłem za bardzo. Uciekaj, let's go, gościu. A teraz my przetestujemy ten pojazd. Ty, ładnie wygląda, ale tryb komfortowy włączony. <gasps> Radar mamy! Odpa- o, cię, panie, czekajcie, czekajcie. Ra a, bo te, on się nie rusza, ten radar. Ja myślałem, że się rusza radar. Jest taki, wiecie, taki realny radar. Czekajcie, ra one more time. Realny radar myślałem, że to jest, że naprawdę będę widział, ile gość przede mną jedzie. Ale powiem wam, samochodzik mi się mega podoba. Giga fest, jest giga chat ten samochód. Dobra, gościu! Ile ty jedziesz po tym mieście? Stóweczką? Pokiełbasiło cię do reszty, już święta są. Zatrzymaj się, typie! Dobra, włączamy bomby. I lecimy po gościa. Zatrzymaj się, typie, w sportowej bryce przede mną. Zatrzymaj się, nie możesz tak jeździć. To jest reckless driving. Za reckless driving są na to paragrafy, gościu. O kurczę, wygiąłem sobie koło do prawej na krawężniku. Nie, no, że na, ej, naprawdę aż tak łatwo można wygiąć koło w samochodzie? Na krawężniku? Co jest? O cię, panie, o cię ciul. No nie, no on mi... Nie, kurde, jazd, jazda po mieście takim mocnym samochodem nie oddaje. Ewidentnie nie oddaje, dobra. Yy, tryb jaki? Drive More Sport, S C I T C Off, Comfort Sport. Dobra, tryb sportowy. Dobra. Zatrzymaj się, kryminalisto, mówię do ciebie, stój! Prrrr. Dobra, gdzie go możemy złapać? Tu? Pytanie, gdzie on pojedzie teraz?
Dobra, to jak wjechał tędy, to ja wiem, którędy on wyjedzie teraz. On wyjedzie tędy w takim razie. Więc my możemy już jechać na przecinkę z nim. O kurczę, pieczone, jednak aż tak dobrze nie, poja- nie pojadę tym samochodem. Nie no, za mocarny jest, za moc... O kurde, to jest ten zakręt. Jak to długo hamuje? Jak, jaki to jest czas hamowania w ogóle? Bez sensu. No, no pa- pa- patrzcie, w jaki to poślizg wpada. Na tych zakrętach, co jest? W G T A tak, to tak nie działa. W G T A to łatwiej wszystko chodzi. Dobra, już nawet w Forzie łatwiej się jeździ niż w BeamNG Drive. Okej, let's go. Gdzie jest chłopek roztropek? No mam wrażenie, że nam uciekł już trochę. No ja kompletnie nie, nie mam pojęcia, gdzie on jest, a wiecie, jak to bot ucieka. Bot też nie daje forów, tak jak ja dawałem dla, dla bota. Dobra, w prawo powiedzmy, że pojechał. Wierzę, że pojechał w prawo, zaufam mu. Dobra, pojechał w prawo czy nie? Może go dzisiaj dogonimy gdzieś. Może będzie na to jakaś najmniejsza szansa przynajmniej. Fajnie byłoby, żeby wiecie co, żebym jak ja jechał teraz, jak teraz jadę, to żebym go nagle zobaczył. Byłoby mi miło. Już bym się czuł jak moralny zwycięzca, jakbym przynajmniej go dogonił na tyle, żeby go zobaczyć. Tylko problem polega na tym chociażby, że ja kompletnie nie mam pojęcia, gdzie on pojechał. Jest duża szansa, że on w ogóle tu nie pojechał, gdzie ja pojechałem, nie? Bo ja wróciłem do miasta, a ja go nie widzę w mieście. I to jest problem. No, on chyba, tak, on chyba w drugim kierunku poleciał w ogóle. Dobra, czekajcie, gdzie on jest? Na mapie. Mogę odpalić mapę? O, czekajcie, przecież ja mogę na mapę odpalić i gdzie on jest? W sensie, mogę go obczaić na tej mapie jakoś? Teraz? Ej, to by było dobre, jakbym go mógł tak na mapie obczaić, gdzie chłop się ukrywa. Czekajcie, to jak zrobię tak i dam M. O kurcze pieczone, on jest po drugiej stronie mapy. O cieciul. No dobra, to ewidentnie nie pykło coś tutaj. Yy, o nie, nie, nie to, nie, nie, nie to chciałem kliknąć. Dobra, teraz go łapiemy. Nie, no ja nawet na początku go nie złapię. Dobra. Hopie, gdzie uciekasz? Dalej, do, jak jedziesz tą samą trasą, to jesteś debilem. Gościu, jesteś debilem, jesteś złapany raczej. Jest po tobie, chłopie.
No i co? No i co myślisz, że zrobiłeś teraz mądrego? Najmądrzejszego? Kryminalisto? Ty, a co jeżeli mi koło roz... <gasps> No nie! Rozwalił mi koło totalnie! I on nie doznał żadnego uszczerbku, jak rozumiem, na tym, na rozwaleniu mi koła. No se jaja robicie! Ej, najmądrzejszy uciekinier, z jakim miałem do tej pory do czynienia chyba. Najlepszy. Lepszy mi nie uciekał. O cię panie, nie, no ja nie potrafię tym samochodem, nie, no nie, nie potrafię kompletnie. Widzowie, przepraszam. Ale w ogóle, widzicie, ja, ja nie jestem w stanie go nadgonić. Kompletnie. Ja musiał jechać tak reckless as... O kurcze, pieczone. Dobra. Ej, nie mogę tym jeździć. Bot przejął kontrolę nad tym pojazdem. Ej, co jest? Halo? Bot! Proszę nie przejmować kontroli nad moim pojazdem. Jak ja do niego chcę wejść, do tego pojazdu. Dobra. Teraz go zrobimy. Patrzcie. O kurcze pieczone znowu, no. Ej, byłem w stanie pierwszy raz go zatrzymać. On się zatrzymał przede mną. Może nie było to najlepsze zatrzymanie na świecie. Może wjechałem komuś w dom, ale zatrzymałem go, nie? I tego mi nie możecie zabrać. Dobra. O nie, no nie, nie, no nie mogę, no. On mnie robi jak... No, jak dziecko w piaskownicy normalnie, któremu się niszczy zamek z piasku. Ten samochód nie skręca! A to jest, kurczę, powiem wam... Dobra, typie, lądujesz na drzewie, pozdro. To było najlepsze zatrzymanie. Tak się powinno zatrzymywać kryminalistów na świecie. Widzicie? Gościa na drzewo, a ja w dom. Ja przeżyłem, żeby nie było. A on średnio. O, dobra, jakby go zatrzymać? Czekajcie, może włączę E S C i T C off. Nie wiem, co to znaczy, ale może to włączę i będzie łatwiej. Powiem wam, dobra, let's go. Ty, jakoś tak... Ty! Nadgoniłem go bez tego T C i E S C off. Ej! Ty, jak, jak szybko teraz. Jakbym jakąś supermoc zyskał aktualnie, się czuję. W tym samochodzie.
No bo on jedzie na pusiaka, on jedzie powoli w ogóle, nie? On tutaj na tych zakrętach silno, wolno, szybko nie jedzie. Jak frajer jedzie, jak Shepard jedzie na wyścigach. Parkurach. Dobra, let's go. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko, szybko. Tylko ja już mam koło do wymiany. Niestety. Uginające się pod własnym ciężarem. I zatkanego nohala jak Bachus. Dobra. Dobra, wyrobiłem przynajmniej. Ej, dobra, to jest najlepsza wersja tego samochodu, na której jeżdżę. Yy, od samego początku, powiem wam. Na tych E S C i czymś tam off. To on się tu rozbił. Rozbił się! Nic mu nie zrobiłem nawet i się rozbił. Zatrzymałem go siłą umysłu po prostu, tego, że za nim jechałem. Czuję się w końcu jak spełniony policjant. Bez kitu, w końcu po wyłączeniu tych opcji czuję się, że, że mam moc, żeby zatrzymywać takiego kryminalistę jak on. Pierwszy raz dzisiaj. Ej, bez kitu. Co jest? Dobra, ludzie, bo ja teraz o w drzewo sobie poleciałem. Ej, dobra. Szybki start. No tylko, że ten szybki start jest taki, że ja, zanim ja wystartuję, to tam musi chwilę minąć. Ale tu mogę sobie wziąć ten zakręt, ten zakręt lepiej. Ja jestem tuż za nim. Ja go na domek zsyłam i tym optymistycznym akcentem zatrzymania tego kryminalisty kończymy dzisiejsze przygody w BeamNG Drive. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć.